Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do pewnego przywódcy faryzeuszów, który go zaprosił: Gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, pewien zamożny faryzeusz zaprosił Jezusa w szabat do siebie do domu. I nie było to zwykłe zaproszenie. Przyszło wtedy wielu faryzeuszów i uczonych w piśmie. Gospodarz chciał się przypodobać tej grupie ludzi. Nie czynił tego w czystej intencji ugoszczenia Jezusa. Miał swoje ukryte zamiary. On żył w swoim środowisku, którego opinia była dla niego ważna. A z drugiej strony, tak na wszelki wypadek, chciał mieć również zaliczoną gościnę Jezusa, bo nie wiadomo, co się jeszcze może okazać z tym dziwnym człowiekiem, jak w sercu o nim myślał. To też nie było to spotkanie z przyjaciółmi, ale coś w rodzaju spotkania w interesach. I również zaproszeni faryzeusze i uczeni w piśmie przyszli, mając w tym swoje intencje. Wszystkich rozpierała pycha. Siebie stawiali na pierwszym miejscu. Myśleli przede wszystkim o sobie. Patrzyli bardzo krytycznie na Jezusa i na Jego uczniów. I ich wzroku, w ich wzroku była nawet pogarda. Oceniali tę grupę bardzo ostro. Wielu z nich w swoim życiu unikało kontaktu z prostymi ludźmi, niewykształconymi, biednymi, którzy żyli skromnie.
Uważali się ich za gorszych od siebie. Teraz robili dużo zamieszania wokół Niego. Mimo że to Jezus był tą postacią najważniejszą, to dla nich liczyła się ich osoba, ich pycha. Gdy Jezus wszedł, rozmowy między nimi powoli cichły. Jednak Jezus był traktowany z lekkim lekceważeniem. Faryzeusze nie chcieli oddać Mu należnego szacunku. Dawali odczuć swoją wyższość. Jeszcze rozmawiano między sobą ściszonym głosem. Po uzdrowieniu chorego, po przypowieści o skromności, Jezus skierował swoje słowo wprawdzie do gospodarza, jednak dotyczyło ono wszystkich zebranych i to słowo dotyczy również nas. A chociaż Jezus mówił konkretnie o zapraszaniu na ucztę, to przesłanie tej przypowieści jest głębsze i obejmuje ogólne zachowania ludzkie. I Jezus zwrócił uwagę zebranych na intencje ich poczynań. Człowiek, robiąc coś dobrego, oczekuje jakby z natury wdzięczności. Czyni to nawet nieświadomie. Jednak gdzieś ma zakodowane w swoim sercu, iż należy mu się jakaś forma zapłaty za to, co robi. I tą zapłatą może być zwykłe podziękowanie słowne, może być jakieś wyróżnienie wśród innych, uznanie lub jakaś inna forma zauważenia. Jeśli człowiek otrzymuje to, czego chciał, oznacza, iż swoją zapłatę już otrzymał. Mimo że zrobiłby wiele dobrych rzeczy, ale jego intencją było zaspokojenie swojej pychy, nie otrzyma zapłaty przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych, bo do nich już nie należy. I zauważmy, jak ważne są intencje naszych poczynań.
Nie zagłębialibyśmy się zbytnio w ich znaczenie. Jednak czy zdajemy sobie sprawę, że to, co uważaliśmy za swoje zasługi w niebie, jest jedynie takim kamieniem, który ściąga naszą duszę na dno, gdzie króluje pycha. Jeśli byśmy prześledzili, prześledzili swoje życie pod tym kątem, może znaleźlibyśmy niewiele takich czystych, bezinteresownych intencji. Natomiast wiele czynów, które uznane są za dobre, posiadało bardzo prozaiczne intencje, pełne ludzkich słabości. My sami często robiliśmy wszystko, by niby niechcący zauważono naszą wspaniałość, jacy jesteśmy dobrzy. I dotyczy to spraw, moi drodzy, naprawdę drobnych, niekoniecznie wielkich wyczynów. Na co dzień trafiają nam się liczne okazje do czynienia dobra, do służenia komuś, pomocy, wykonania czegoś dla, za kogoś, zrobienia czegoś mimo zmęczenia czy złego samopoczucia, przymknięcia oczu na czyjąś słabość, powstrzymywania się od czegoś dla dobra drugiej osoby. Ta praca nad sobą, nad nakłanianiem swego ja do tego, by służyło komuś innemu, jest wtedy najbardziej owocna, gdy ceniona jest, czyniona jest w ukryciu. Zatem, gdy milczą o niej zarówno nasze usta, jak i usta innych osób. Wtedy Bóg odda nam chwałę w niebie i to będzie nasza zapłata. I za taką, za tak marną pracę i tak wspaniała zapłata. I warto ponieść trudy codzienności, skoro w perspektywie mamy całą wieczność. I każdy z nas ma szczególnie uwrażliwiać się na intencje swoich poczynań. Dlaczego ja to robię? Jaka jest intencja? Nasze słabości, jak wiemy, są rzeczywiście wielkie. Dlatego muszę rozpocząć pracę nad nimi. A właściwie nie pracę.
a modlitwę, by Bóg pomógł nam przyjmować tę naszą maleńkość, czyli zgodzić się musimy na te nasze słabości, na swoją, powiedzielibyśmy nawet, nędzę, nicość, bo wtedy, uświadamiając sobie stan faktyczny naszej duszy, będę samoistnie usuwać się w cień, a nie szukać uznania w oczach innych ludzi. Za dobro płynące z czynów dziękować będę Bogu jako jedynemu ich sprawcy, nic nie przypisując sobie i nie odbierając w ten sposób chwały na ziemi, całej oczekując natomiast wieczności. I niech Duch Święty poucza nas o pokorze, o ukryciu, o cichości. Niech prowadzi nas Maryja, pełna pokory, ukryta w Bogu, najmniejsza, choć największa święta. Niech Jezus da nam cierpliwość i wytrwałość w dążeniu do czystych naszych intencji, bezinteresownych, abyśmy już od teraz rozpoczęli nowe życie składające się z samych dobrych i czystych czynów. Amen. Prośmy.